Dzień dobry, dzień dobry. Polecę sobie arcade'ówkę. <clears throat> No i pytanie, kto z Was chce otrzymać yy, pięćset orłów, <clears throat> złotych orłów? No to sprawa jest prosta. Otóż trzeba zrobić ciekawego screena. Ciekawego, czyli może być jakaś akcja, może coś tam być, nie wiem, fajnie skadrowany i w ogóle, i w ogóle. Chodzi o to, żeby mnie się osobiście spodobał ten, ten screen. No i wszystkie, wszystkie screeny, które, które zrobicie, oczywiście chodzi tutaj o, o jednostki lądowe, wysyłacie na maszynypancerne małpa gmail kropka com. No i w sobotę, w sobotę bądź też w niedzielę jeszcze, nie wiem dokładnie, wybiorę sobie jedną z prac i ta osoba otrzyma ode mnie kod na pięćset złotych orłów. Tak więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam. No i zrobię sobie tutaj bitewkę. Zobaczę, jak ona pójdzie. Ja miałem trzy dni przerwy od czołgów w sumie. No ale <clears throat> mam nadzieję, że coś upoluję i jakaś fajna bitwa mi wyjdzie z tego. Punkt drugi oczywiście. Pyk i jedziemy. Jedziemy, jedziemy, byle szybko. <clears throat> Dobra, już coś tam jest. Nietrafiony. <clears throat> Ach, zdążyłem przeładować. <clears throat> Dobra. Ostatnio pewna osoba mi powiedziała, żebym tak głośno nie oddychał, czy tam się wysmarkał. Otóż tu nie chodzi o smarkanie, tylko chodzi tutaj o, o to, że mam zapchany, nie zapchany, a przegrodę nosową mam skrzywioną. No i tu jest ten problem właśnie. Dobra, o, wystrzału nie było widać znowu. Pociski sto trzydzieści cztery są naprawdę masakryczne, jeśli chodzi o to, o moc. Dobra, B T siedem tam jest.
O, tu jest. Dobrze. Dobrze. Tam coś przy... Nie, to samolot chyba. Dobra. Jest tam ktoś. Sztuk. Cel nie został uszkodzony. A tu wstrzelę się, czy się nie wstrzelę? Nie. Ładowniczy kierowca, ok. Dobra, on już się dopali. Czyli damy sobie z nim spokój na chwilę obecną. Niech się tam jara. Gostek. O, jest tutaj coś. A, nie trafiłem, bo przeskoczył skubany. Ale fuksior. A, teraz mi armatę, yy, znaczy tą wieżę. Nie, coś tu jest spieprzone, zbugowane, <laughs> te, te uszkodzenia, masakra. Czarną wieżę mam, a... Kurde, muszę tu na pałę wyjechać, trudno. Co będzie, to będzie. Zepsutym pojazdem fajnie się jeździ, super, po prostu masakra. Dobrze. Jak widać, T trzydzieści cztery jest. Masakra, masakra, masakra. <clears throat> Trzech graczy, trzy boty, ok. I teraz tak, wieżę mam na czarno, jak widać, a mogę ją naprawiać bez żadnego problemu i wieża się obraca. Gdzie w Tygrysie raczej, raczej możliwe to to nie jest. <clears throat> I zobaczymy jeszcze, co na tym wraku będę mógł zrobić. Czy w ogóle będę jeszcze mógł coś zrobić. Dobrze. Oj, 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 T dwadzieścia osiem. Ale, ale fajda.
No dopal się, dopal się, dopal się, proszę cię. O tak, przodem, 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 pięknie. Dobrze. No i słuchajcie, jedziemy dalej, no co. Radziecka moc. Moc czerwonej gwiazdy. Te pięćdziesiątką gość wymiata. O ten czterdziestką jedynką zniszczył siedmiu. Ale się wpieprzyłem w maliny. Jest, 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 jest. Dowódca dos-, nie, chłodnica, a nie dowódca, ja pierdzielę. Dobra. No i przegrywamy, niestety. Wspaniały wynik, jeśli chodzi o zabicia graczy. No jak widać po stronie nie, nie, to jest też ruskie są, to są mieszane składy. Ach. O właśnie, o, sam się wykończyłem. Armatę miałem na czerwono, no ale jak widzicie, naprawdę potrafi sporo wytrzymać te trzydzieści cztery. O, tu coś jest naszego. Bo na niebiesko. Dobra, trzeba lecieć na tego kapa, bo oczywiście stanąłem przed kapem i brak przejęcia, no bo jakby to nie było. No, przegrana. Super, wspaniale. Ciekawy jestem, ile zarobię za tą bitwę, jak są zarobki po... opieprzone. No ale to na niektórych chyba tylko były zmniejszone zarobki. cztery tysiące. Dobra, dzięki bardzo za uwagę. Na razie i zapraszam na konkursik.